Na pewno jest to pierwszy Polak, pierwsza Polka, która zwyciężyła w turnieju Wielkiego Szlema pierwszy raz w historii, także i to w dodatku 19-latka. Także no.
Wie pan co, mi przypomniało takie wydarzenie związane z Adamem Małyszem, zwycięstwo jego w turnieju czterech skoczni, równie niespodziewane 19 lat temu, też jako pierwszy Polak wygrał turniej czterech skoczni i od tego czasu zaczęła się Małyszomania, pociągnęło to niesamowicie skoki narciarskie. Myśli pan, że to może być też taki przełom dla tenisa ziemnego w Polsce?
Znaczy się, no chciałbym, żeby tak było, bo na pewno dla naszej dyscypliny to by było na pewno super sprawa, jeśli by coś takiego było jak Igomania teraz. No, liczymy na to, ale jak to wszystko się rozwinie, to zobaczymy. Ja myślę, że to co Iga zrobiła, to jest dopiero początek i ta Igomania będzie dalej trwała przez kolejnych parę dobrych lat, także liczymy na to, że tak się stanie.